Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Dzisiaj mamy poniedziałek, ja sobie sprzątam. Zostało mi w sumie posprzątać jeszcze u baranków. U tego samca to jest jeszcze względnie. Zobaczę, może dzisiaj sobie już daruję, a posprzątam mu jutro, bo mam coś jeszcze w planach, więc nie wiem, czy się po prostu wyrobię. Zobaczę, możliwe, że jeszcze dzisiaj im ogarnę, tylko skończę nagrywać, bo chyba tak będzie najlepiej. Samiczka też jeszcze, tak jak widzicie, nie ma aż tak bardzo źle, ale samiec O S N już trochę bardziej, on czuje ruje u samicy. Ta ma ruje, a tamten kolorowy samczyk <laughs> madagaskarowy nie kryje jeszcze. No jeszcze nie kryje, jeszcze przy młody czekamy. Może niedługo zacznie kryć. W grudniu może uda mi się ją pokryć, jak nie, to dopiero styczeń. No, chyba że ktoś mi pożyczy samca. No, żartuję oczywiście. <laughs> Nie żartuję. Może się uda pojechać na randkę, a jak nie, no to już poczekam sobie, aż samiec mi dojrzeje do krycia i będzie krył. Tak, bo mowa tutaj o tym właśnie samcu. Więc tak to wygląda. Samiec jest duży, samica też. No ale niestety jeszcze nie kryje. Tak to wygląda u baranków. No i tak siedzę sobie przy samcu, no bo chciałam sprawdzić, czy samica O S N da mi się pokryć. No niestety nie da się pokryć, więc też na razie sobie powiem tak, że daruję. I niech mi się wychowają tamte maluchy. A propos tych maluchów, no to idziemy do nich. Na pierwszy rzut oka weźmiemy sobie termącką. Jak widzicie, posprzątane, mamusia już uszka kuli. Ma samiczka posprzątane, a to są jej te trzy maluszki, które <laughs> ocalały wtedy. Zobaczcie, jakie one są duże. One już ogólnie spacerują sobie po klatce. O, właśnie. Ten najmniejszy jest tutaj, ten przy samym, przy samych deskach, ale już ładnie wszystkie sobie podrosły. No maluchy niedługo będą miały trzy tygodnie skończone, także już niedługo będę mogła wyczyścić im po prostu całą klatkę, bo wiecie, tak to czyszczę sobie tylko do gniazda, a gniazdko zostawiam. Więc termąckie chowają się trzy. U N B, tej co zostały trzy maluchy, też się chowają. Właśnie postanowiły wyjść sobie z gniazdka. Ten jeden jest najmniejszy. No i nie wiem, czy u tej są większe. Ja wiem, dwa może tak, ale to jedno to jest praktycznie na wielkość takiej jak tamta, co ma szóstkę. Mamusia, możesz odsłonić dzieci? Weź no, przemigruj. Jakoś słabiej z tą samiczką było z odchowem młodych, no niestety tak to się zdarza. Może drugi wykot będzie lepszy, bo samica jest naprawdę duża.
Tak, naprawdę duża, nawet kamera tego nie oddaje, jak ona jest wielka. Ale ona jest naprawdę duża. No te maluchy też są spore. Dobrze, no wtedy miałam je mieszać, przekładać do mm, innych samic, ale stwierdziłam, że nie będzie to sensu, już przeczekam. No i chyba dobrze zrobiłam, bo te trzy u Termąckiej i te trzy U N B myślę, że już się powinny wychować. A tutaj nie wiem, co pierwsze wam pokazać. Jeszcze raz N B, czy może już Reksy? To już chętnie bym chciała usłyszeć waszą odpowiedź, ale no niestety nie da się tak, więc zobaczymy sobie pierw reksiki. Mama reksik dostała większą michę, taką porządną, większą michę. Ona jest kwadratowa. Dobrze, niech sobie wcina. No i tak, maluchy, jak widzicie, też mają posprzątane. Jestem niska, nie sięgam ich. <laughs> O, chciałam wam pokazać kolorowe. To jest najmniej kolorowy, trójbarwny reksik. Nie uciekaj. A reszta się prezentuje tak. Ten ma więcej ciemnego. Wyjmiemy go na chwilę. Ten, no już smerno. <laughs> Tak to jest. Maluchy są kolorowe. Japońskie też są ładne. Tutaj nie da się pokazać za bardzo. O, tak jak widzicie, są takie maluszki. Już takie one też już, tak jak mówiłam ostatnio na odcinku, chodzą sobie, spacerują, więc też czekam, kiedy to gniazdko już będę mogła sobie wyczyścić. Chociaż jak widzicie, nie wiem czy widać, tutaj mają, na deskach już siedzą, ale mają suchutko, także nie jest źle. Wyszedł ten najciemniejszy z tych reksów, o tutaj, z tych trójbarwnych. On ma taki kolorek, o widzicie, z jednej strony jest taki dosyć ciemny. A reszta, no to wiadomo, kolorowa. Miszmasz, jak ja to mówię. I wychodzą sobie i tak sobie spacerują. Zobaczcie. Schował się za mamę. A mama co? Mama wącha kamerę. Tak. Mm. Idziemy do N B. Jesteśmy u tej mniejszej N B. Ona <laughs> właśnie siedzi, ma cały czas ten mokry łepek. Denerwuje mnie to, ale no nie zdejmę jej poidełka, bo chciałabym, żeby miała stały dostęp do wody, chociaż w miskach też sobie świetnie radziłaby. No ale no widzicie, sierści się tu skleja, a boję się, żeby nie zaczęła jej potem wypadać do tego mokrego. Hmm.
No i co? Po co ty tak pod tym poidełkiem siedzisz, co? Po co siedzisz? Pokaż maluszki. Tutaj maluchów powinna być szósteczka. Szczerze to nie wiem, ile jest, bo nie zaglądam dawno, więc po prostu sobie dzisiaj to zrobię. One są już na tyle duże, że na spokojnie. Tu już w gnieździe są cztery, to widać, tu są dwa, czyli tak jak była, jest szósteczka. Maluchy ładne, duże. Chyba mam wrażenie, że szóstka ich jest, a podgoniły tamte, co jest ich trzy. No i jak się, e, będę się zastanawiać, czy tamtą samiczkę sobie zostawić, czy nie sprzedać, bo w sumie, ale raczej dwie zostaną, tak jak to było w planach. No zobaczymy, jak poradzi sobie tamta z drugim wykotem i ta z drugim, bo wiecie, mimo że ta za pierwszym wychowała, to za drugim, jak pamiętam, czasami przębę. Może być różnie, zwłaszcza przy czerwonych, bo te to jeszcze w miarę chowają. Swojego czasu pamiętam, jaką miałam wredną samicę z N C, że aż do tej pory nie wiem, czy mam odwagę po prostu wejść w tą rasę i chyba nie będę wchodzić. Zostanę na razie przy burgundach. Zobaczę, jak mi tym razem pójdzie z burgundami. Jak nie, to będę próbowała może jeszcze raz do tej N C wrócić. Więc tak to wygląda. Maluszki duże, nie musimy się już za bardzo o nie martwić. Tu już niedługo będą miały trzy tygodnie w środę. Także myślę, że sobie już poradzą. Słyszę, że coś mi skaka u Reksik, ale okazuje się, że to tylko mama brykała po klatce. Więc na spokojnie. Tutaj zobaczę, bo samiczka już jest taka ładna, taka duża, ta burgundzka. Zobaczymy sobie, jak pójdzie jej pierwszy wykot. Na razie to nie mam pojęcia, czy ona się w ogóle zakociła, bo szczerze <laughs> mówiąc nie sprawdzałam. A niby nie zachowuje się jak zakocona. Je tak jak jadła, troszkę, nie wiem, chyba że będzie miała młode, ale mało. Chociaż widzę, że coś tam jej brzuszek urósł, ale do wykotu jeszcze daleko i zobaczymy, jak z tym wykotem jej pójdzie. No i tak ogólnie kulka na razie trafiła tutaj. Widzę, że przynosiłam jej tutaj troszkę puchu wyrwałam. Tak, kuleczka sobie trafiła tutaj, na razie będzie siedziała tutaj w mniejszej klatce. Tak ogólnie kulkę sobie zakociłam. No zobaczymy, jak tym razem jej pójdzie. Jak nie, no to będziemy myśleć. Ona ma termin z burgundzką. No zobaczymy, czy tym razem się uda. Zakociłam ją innym samczykiem. Sami zobaczycie, jak to pójdzie. No nie wiem, czy tym razem też nie wychowa, czy może wychowa. No zobaczymy. Na razie to widzę, że jest gruba, więc prawdopodobnie się zakociła. Więc czekamy na wykoty. Jeszcze dwa.
<laughs> No i dobrze, jeśli Wam się spodobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!